Siemano drogie byki, z tej strony Szalony Kogut. Kutuk, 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 kutuk. Witam was serdecznie, byczki i koguciki, na materiale na YouTubie. Zrobiliśmy tutaj jakieś sto dwadzieścia sto trzydzieści player picków, tyle że głowa mała. W tle widzicie mój obecny skład, ale nic nie jest jeszcze pewnego, czy tym składem wyjdzie-, wyjdziemy na FUT Champions. Także ja was zapraszam na-, serdecznie na materiał, na reakcję i tak dalej. Także pozdro, tyle ode mnie, miłego oglądania, trzymajcie się i widzimy się na strumyku. Nara! Dziękuję serdecznie za follow, także Janek, pierwszy pik leci dla ciebie, pyk. <laughs> Pierwszy pik i toc! Tago! Zaczynamy z grubej rury! Tago! Kolejny player piczek, pyk. I jest Dybala, okej. Kruszyna, ależ wjechał tu! I Danielosik, dziękuję serdecznie za piętnaście bitsów. Player pick dla ciebie, pyk. O, Cuadrado! Cuadrado! Tak jest! Tak jest! Januszek! <laughs> Januszek Cuadrado! Ale oddało! Dobra. Kolejny piczek. Pyk. Dobra, jest Buffon. Jest G G Buffon. Okej, okej. No to kolejny e, player e, pick. Pyk. Jest De Vrij! Jest De Vrij! Trzeci toc! Trzeci toc! Tak jest! Tak jest! Potężny pan De Vrij! Potężny pan De Vrij! Hmm. Dobra, kolejny player piczek. Pyk. Siema. O kurde, dwa tocy! Dwa tocy! Ale oddało, ale oddało! <laughs> Jezu, co tu się dzieje? I którego wziąć? I którego wziąć? Ale wezmę De Paula chyba. Wezmę De Paula. Większa ocena przyda się na pewno. Player pick leci dla was. Pyk. Siema, Boruwa. Jest Berardi! Jest Berardi kolejny. No dobra, dobra, dobra. Pyk. Insigne! Tak jest! Tak jest! Oddało! Oddało! Insigne! Insigne! Lorenzo! Insigne! G G! To jest G G! Kolejny player piczek. Pyk. I Janusz Cuadrado drugi raz! Tak jest! Tak jest! Ależ Januszek z drugi raz wjechał. <laughs> Daj jakiegoś toca, daj jakiegoś toca. Pyk.
Jest Kessie! Kessie, ale oddało! Ale oddało! <laughs> Tak jest! Tak jest! Franek Kessie, ale oddało! Ale oddało! <laughs> Na off-streamie! Tak jest! Tak jest! Franek Kessie! Tak jest! I z buta wejdzie do pierwszego składu. Tago! Kolejny player picze. Pyk. I De Paul! Back to back tots! Tak jest! Ale oddaje! <laughs> Ale oddaje! <laughs> Tak jest! Tak jest! De Paul. No dobra. Pyk. Jest drugi Kessie! Co to się dzieje? <laughs> Jezu, drugi Kessie! Co jest grane? <laughs> Ale oddaje! Jezu! Ojojoj! Ale oddaje drugi Kessie. Daje dobrze te foderki, ale totsik. I Muriel! Muriel! Tak jest! Tak jest, ale oddało! <laughs> Muriel! Tak jest, ale to będzie petarda zmiennik. Ależ to będzie petarda zmiennik. I pyk. Ostatni player pick. I De Vrij! De Vrij! Tak jest! Tak jest! O, oddało. Paradoksalnie oddało. Otwieram ostatnią paczkę. Pyk. Jest toc! Jest toc! Ale to jest Otamendi, no niestety. A, no niestety. Jest to tylko Otamendi warty w granicach trzydziestu tysięcy. Także zobaczmy, czy de facto z złotych wymian faktycznie dobrze sypie. Jest jedenaście złotych wymian zrobionych, także zobaczymy, czy uda nam się tutaj trafić choć jeden walkout. Jest walkout w pierwszej paczce. Hmm, co tu się dzieje? Francja. C M. Paweł Pogba, okej, okej. Paul Pogba. No, całkiem nieźle, ze złotej wymiany. S. I ostatnia paczka. Pope. Pyk. No niestety, no niestety. Leci paka, potężna paka z ikoną. Pyk. I zobaczymy, co tu będzie, co tu będzie. Ziesiulek, powodzenia, byku.
The man is driving silently at dawn, when suddenly there's someone on the run.
Dobra, tak, nagrywam. Teraz narodowość. Francja. Striker, Henry, Henry, bądź Henry, bądź Henry, bądź Henry.
In the middle of a chase. No, wait, he's by an old warplane.
Jest Henry! No, taki mały win?
The man is whizzing towards the city, when suddenly De nieuwe Jeep Compass.
Mały win? Prime, Prime Henry, nie? Mały win?
Nieuwe technologie, nieuw design, nu in de showroom.
Henryk? Hmm. <laughs> Nie no, myślę, że jest okej.
Przecież Trezeguet ma dziewięćdziesiąt jeden. No właśnie, Janu, no tak. Ja jestem Janusz.